Od dziesiątego czerwca jesteśmy oficjalnie parą.
Powiedziała, chcesz być ze mną, bo ja z tobą bardzo chcę.
Ja tak nie powiedziałam, <laughs> ściemniaj, tak nie było.
Nie no, żartuję sobie. No.
To ty do mnie zadzwoniłeś i mówisz, Wina, musimy się spotkać, mam ci coś ważnego do powiedzenia, nie mogę bez ciebie żyć, musimy być razem. Ja mówię, no dobra, no co ci zrobię, no muszę się jakoś zlitować nad chłopakiem. <laughs> Nie no, ale w ogóle no, to się wszystko tak naprawdę zaczęło chyba już od pierwszego sezonu, pierwszy dzień. <laughs>
Nie no, ja wtedy zostałem zgwałcony po prostu. <laughs> I tak mnie przyciągnęła do siebie.
Znaczy, szczerze mówiąc, ja nawet Pawła nie lubiłam w pierwszym sezonie.
To ja byłem lepszy, bo była mi obojętna. Jak wychodzę w piątek, to wracam w poniedziałek, bo wolę, żeby mi się zebra- żeby zebrało za wszystko <laughs> i dostanę w jeden dzień.
O kochanie, nie bądź taki, wiesz.
Nie no, żartuję sobie.
<laughs>
Nie no, wiesz co, jeździmy na dużo zleceń, jesteśmy w całej Polsce i potrafimy nawet dwa, trzy razy w tygodniu być w różnych miejscach i postanowiliśmy, że tak naprawdę nawet nie ma sensu, żebyśmy wyjeżdżali e, do swoich domów, tylko żeby Ewelina zamieszkała u mnie. I przebywa u mnie od dwóch miesięcy, tak?
Gdzie? Jesteśmy razem cztery miesiące, mieszkamy razem ponad trzy.
Tak. <laughs>
<laughs> Jeździłeś udać.
Tak, tak, dokładnie. I, i, i żyjemy wspólnie. No szczerze mówiąc, to dla mnie niespotykane, bo ja nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby z kimś mieszkać, ale dobrze mi się żyje z nią, trzeba przyznać. Dba o mnie, gotuje, sprząta. Trzeba przyznać, że Ewelina zazdrosna jest o inne dziewczyny i to dość mocno. No ja chyba jeszcze nie byłem... Z... Żadna z moich dziewczyn nie była tak zazdrosna jak Ewelina. No ale to jest w granicach, wiesz, no to się da przeżyć.
No, Paweł nie jest gorszy, jak się wkurza, to rzuca telefonami o ścianę.
Nie, już bez przesady.
<laughs> Nie no, też jest zazdrosny, no. Ale to świadczy o tym, że mu zależy. No ja jestem wierna. Ja mogę śmiało przyznać, że pierwszy raz się zakochałam w kimś i nie widzę potrzeby zdradzania.
Wiesz co, wiesz co? A ja pierwszy raz nie zdradziłem. <laughs>
<laughs>
Dlatego myślę, że coś z tego będzie. <laughs> Tak, wiesz co, tylko boimy się, jak to będzie w ekipie, jak będziemy jeździć do klubów, na imprezy, e, oddziaływanie innych członków na mnie, bo to ja jestem podatny na wszystkie pokusy. E, szpachlowałem najwięcej w dwóch sezonach, może, może czas dać szansę innym. Zobaczymy.
A ty, Paweł, się zakochałeś?
W Ewelinie? <laughs> Tak. Tak. Ale zmieńmy temat. Ja nie, nie, nie lubię gadać o uczuciach.
Pawełek jest tylko wylewny, jak nie patrzy. <laughs>
Tak, ja jestem macho. <laughs> Jak nikt nie patrzy, to, to jestem uczuciowy.